No.
Nie, nie, ale nie nagrywaj, nie nagrywaj.
Dawaj.
Dlaczego matka Jezusa chowa leci do szafy?
Nie wiem.
Bo matka Jehowa. Nie zajarzę.
Ty jesteś antysemita.
No.
Nie dość, że zboczeniec.
<laughs> O ja, ty.
Homofob.
Ty się taki baka. Dzień w dzień. No teraz nie, bo masz przerwę.
Zboczeniec, homofob to jeszcze ten. Antysemita.
No weź.
Same pochwały. Ej, powiedz coś.
Coś.
Wyłapałeś.
No w ogóle chciałem poruszyć temat błędów ortograficznych na naszym fanpage'u. <laughs>
Jakich? Jakie są błędy?
Zaraz, zaraz to znajdziemy.
Co było? Ty pierdolisz.
Pierwszy raz widziałem takie słowo, nie?
To jest pewnie poprawione.
Nie, nie, nie. Utrzymocni. Czy jedynka utrzymocni się na prowadzeniu w Ekstralidze?
Bo oni wiedzą, że się utrzymają i są mocni.
No to może taki slang, nie zostaw to, no może będzie dobrze.
Ej, Majo, bo Bobo stwierdził, że jak wygracie, to się golisz na zero.
Ale na głowie?
<laughs> Na głowie.
Ze mną to nie było ustalane, to nie wiem, co Bobo tam sobie wymyślił. Kapi, gram od tyłu, tak? Ale ostrożnie.
Oni są techniczni.
Dobra, no słyszeliście tam odprawę, co tam mówili. Nie wiem, czy to o nas mówili, czy tam jakiejś innej drużynie. Ale dobra, panowie, już teraz bez śmiechu. Najważniejsze, panowie, jest jakość na tym boisku. Mamy gdzieś tam tą sytuację, strzelajmy, bo jedziemy. Skład. Widur. Ława. Chudy z Holim.
Kto to powiedział? Bobo, gdzie tam przejść?
Majo na 10 i Oski na 9.
Ja nie gram?
Monarcha chyba. O.
Jak prognozy?
2-1.
Ile no? Szybki STS.
3-1.
Ile?
3-1. Dla Scousers.
Zobaczymy.
Wszystko się okaże, to jest piłka. A bramki są dwie. A GG tam siedzi.
Agu.
Nie wiem. A G, G, G?
Ej, zrób agu.
Agu? Czy akuku kuku, jak?
<laughs>
Dobrze, że nie nagrał. O, prawie jak ten.
Nie ma nic.
Maju stwierdził, że szukamy nowego gościa od socjali.
Ciebie nie trzeba szukać.
Zgadzasz się z tym? Oj, to jest kierownik.
Jeszcze ci wypowiedzenia nie dałem.
Nie, to podwyżka dla gościa od socjali.
Michał jest obrzydliwie bogaty, to ci da.
Nie?
O.
Oczywiście, jak tam królik.
Królik kogo? A, Roberta! On ma dwa króliki. Ale...
<laughs>
Już nie chciałem coś powiedzieć, ale dobra.
A pralka?
Chodzi. Wszystko. Nawet kabina zrobiona.
To co teraz?
Przedpokój.
Ty, to kiedy drużynowa parapetowa?
Ja włożysz kasę, kurde, no nie w remont i oni ci rozpierdolą te mieszkanie.
Nie no, drużynowa parapetowa. Kiedy? Za tydzień.
Co? Ty nie masz szans. 2-0.
Ile?
2-0. 2, 0, 2 and 0.